Our love is growing cold, you're leaving out the door and say I don't know when I'll be home. Like needles in my heart.
Wiedziałam, że tak będzie. Przez ten głupi huragan moje ferie legły w gruzach. Hej kapuciny, witam na kanale Pusheen Girl! A ferie miały być takie fajne, ale okazało się, że nie będą fajne. Widzicie, jak ciemno jest w moim pokoju? Słyszycie wiatr i deszcz na polu? No właśnie, co się stało? Dlaczego ja jestem taka smutna? I dlaczego moje ferie są zrujnowane? To wy oglądajcie dalej, a ja idę się rozpakować. Ja nie mogłam się doczekać. Odliczałam dni, aż będą ferie! Czekajcie, po co ja otworzyłam tą książkę do matematyki? Przecież są ferie, nie muszę jej robić. Woohoo! Czemu ja czytam tą lekturę? Jutro ja nie idę do szkoły. Mam cały tydzień wolny, więc moja nauczycielka nie będzie sprawdzała, czy przeczytałam kolejny rozdział, czy też nie. Ale pytanie jest, co ja będę robiła w te ferie? Przecież nic nie zaplanowałam.
The way you're smiling at me, I want it
Co robisz?
Nic, nudzi mi się.
Przecież ci mówiłam, posprzątaj pokój, złóż łóżko. Plecak od 2 dni jest nierozpakowany. Prosiłam cię, żebyś sprawdziła, co jest niepotrzebne wyrzuć, co jest potrzebne zostaw.
Zaraz to zrobię.
To czekam, bo mam dla ciebie niespodziankę. Jak wszystko posprzątasz, to ja ci ją przekażę.
Jaką masz niespodziankę?
Jak wszystko ogarniesz, poukładasz, to wtedy ci o niej powiem. Ale proponuję, żebyś się pospieszyła, bo nie wiem, czy zdążymy ją zrealizować.
A może teraz mi powiesz i później posprzątasz?
Nie, moja droga, najpierw sprzątanie, a później niespodzianka. Coś za coś! <laughs>
Już się nie mogę doczekać tej niespodzianki. Najpierw plecak. Ale jak ta niespodzianka jest beznadziejna, ja się tyle osprzątam, muszę usiąść i pomyśleć, czy warto. Dobra, tak czy siak, posprzątam sobie w tym plecaku.
In smiles, we're lost right now, so hold on.
Aha, a jednak był bałagan.
Hold on, hold on, I will never let go, let go. We just gotta hold on, hold on, I will never.
Plecak dam pod moje biurko, bo przez kolejny tydzień nie będę ciebie potrzebowała.
To mine, wanna feel you close, so hold on.
Już prawie posprzątane. Zostało mi tylko łóżko, na którym jest brud.
Letting go, so hold on to me, baby, Hold on, put your hands into mine.
Prawda, że ładnie posprzątałam, Blue? Tak, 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 tak. Ostatnie promienie słońca, bo nadchodzi huragan Dennis. Wysprzątałam pokój!
Zaraz to ocenię. Uuu, jak czysto! Proszę, plecak ogarnięty. A zobacz, ile paprochów było w środku. Opaska na swoim miejscu, a nie w kocim posłaniu. Toaletka ogarnięta. Łóżko ogarnięte, tylko kot rozłożony kółkami do góry. No to co, gotowa na niespodziankę? Tak? No to pakuj się, bo wylatujemy na ferie.
Ale jak? Gdzie? Do kogo? Dlaczego mi nic wcześniej nie powiedziałaś?
Bo to jest niespodzianka.
Ale do kogo?
Lecimy do Anglii, do cioci Anety na kilka dni.
Do... Yes! Moja Berta! Woohoo! Okej, super. Ale czekaj, czy możemy jechać na zakupy, bo ja chcę sobie kupić jakieś fajne leginsy i bluzę.
Dobrze, nie ma sprawy, czekam na ciebie.
Jak jestem już w centrum, to oczywiście muszę sobie zamówić bubble tea. <laughs> Tym razem sobie zamówiłam strawberry i tapioca pearl. I 50% cukru, bo jak jest mniej niż 50% cukru, to nie smakuje tak dobrze. <laughs> Tylko że ja teraz tego nie wypiję, ja to dopiero wypiję w domu, bo na polu jest zimno i wieje i wiecie, że ja jestem chorowity, więc... Zobaczcie, jaka piękna paletka, ma wszystkie kolory.
A to jest taka typowo dla mnie letnia, ale ten jest boski. Koralowy, aj!
No, oj, szukaj. Właśnie tutaj na górze jest.
Ale zobacz, wszystkie są, tylko tych nie ma. Jakoś tak widać, chyba cieszy się powodzeniem.
To jest ostatnia. To jest ostatnia. <laughs> Zawsze mi się marzył Beauty Blender, bo widziałam u cioci Agi.
Ale miałam różowy.
Tak. <laughs>
On jest inny chyba. Czy są różne, ale widzisz, zobacz, bo jest taki ścięty też.
Różne są.
A nie, one są przewrócone, <laughs> dobra.
Zanim pojedziemy do domu i będziemy się pakować, czas na Starbucks. Tutaj mam gorącą czekoladę i tutaj mam marshmallow. A teraz test. Fokus. A teraz test na żywo. Taki. Czekajcie, muszę sobie jednego wyjąć. Czekaj.
Masz taki czerwony.
Ostre one są.
No to dawaj.
3, 4.
Weronika za chwilę będzie wyglądała tak jak taki. Ja ci nie dam mojej kawki.
Takie ostre one nie są naprawdę. Ale dalej bardzo dobre. O, wróciłam, ale u nas wieje strasznie. Tutaj są zakupy i tutaj jest prezent dla Berty, ale tego wam nie pokażę, bo no to jest prezent dla Berty i pewnie będzie oglądała ten filmik. Haha.
Co robisz?
A jeszcze ze sobą na telefonie.
Dlaczego kurtki nie wniosłeś do przedpokoju?
A po co mam je wynieść, jak jutro lecimy?
A, czy chcesz sobie tu wszystko przygotować? Ciuchy i kurtkę, tak? No a teraz najważniejsze pytanie. Dlaczego się nie pakujesz, tylko siedzisz i tam coś przeglądasz, szperasz w sieci?
Chciałam to zrobić później.
Później będziesz miała inne rzeczy do zrobienia. Musisz się wykąpać, włosy wymyć. No wiem, że nie lubisz myć, ale trudno. Weronika, schodzimy z łóżka, ogarniamy się i się pakujemy. Proszę sobie przygotować rzeczy, które chcesz zabrać.
Okej.
No. Mam nadzieję, że się spakujesz w 10 minut.
10 minut?
Tak, masz jeszcze się wykąpać i włosy wymyć.
Ale co tutaj zabrać? To. To, koszulka czarna. I o co tyle halo? Już jestem spakowana.
O, słyszę zamek. Ktoś tutaj się już spakował. Już masz wszystko przygotowane?
Tak.
A mogę sprawdzić?
No.
Pokaż. Co ty tu spakowałaś, dziewczyno? Serio? Tak wygląda pakowanie walizki? Weronika! Bluzeczka na krótki rękaw, spodnie, które są na wiosnę, a na zewnątrz huragan, zimno, wieje, leje, leginsy, które są za krótkie na ciebie, znowu koszulka na krótki rękaw, aha, bo Ariana Grande, serio? I bluza? To tak jakbyś miała podkoszulek tylko na sobie, coś ty przygotowała. Gdzie są ciepłe rzeczy?
Więc teraz wam pokażę, co kupiłam. W Zarze znalazłam taką bluzę Hello Kitty, jest urocza i jest bardzo cieplutka, więc ją zabieram. W River Island znalazłam takie fajniusie leginsy. O, perfekcyjne. Też je zabieram. I tutaj mam jeszcze takie różowe. O, więc je też zabieram. A tu jest prezent.
To teraz ja Ci przygotuję rzeczy, które możesz zabrać. Te leginsy możesz sobie wziąć, będziesz miała po domu. Te spodnie odpadają, fajne, wiem, że Ci się podobały, ale one są za cienkie, więc na pewno nie na tą pogodę, którą zapowiadają. A nie zapowiadają ciepła, tylko zimno. Bluza jest fajna, gruba, mięsista, więc możesz ją sobie zabrać. Nie musisz jej nawet odmetkować, odmetkujesz sobie u cioci. Do tego zabierasz spodnie, moja droga.
I to będą te dżinsy. Lecieć możesz w czarnych leginsach, ale jedną parę spodni musisz mieć na zmianę. Jak będziesz miała leginsy czarne, to co powiesz na tą bluzę z myszką Miki długą? Może być? No to tą bluzę, którą dostałaś na urodziny, też weźmiemy. Do tego jeszcze skarpetki, majtki, podkoszulki. Jesteś gotowa. No i to są ciuchy na wyjazd.
To już dzisiaj muszę tylko ubrać czapkę, kurtkę i buty i będę gotowa.
Weronika, no miałaś już pod drzwiami czekać.
No już, sorry, prawie zapomniałam o telefonie.
Chodź.
Już.
O, pewnie zapomniała ładowarki i baterii. Halo?
Cześć, Dominik.
Co, pewnie dzwonisz, bo zapomniałaś ładowarki i baterii.
Nie, dzwonię ci powiedzieć, że nam odwołali lot, że samolot nie wystartował w ogóle z Londynu i nie zabierze nas z lotniska w Dublinie, a nie mają dodatkowych samolotów, żeby nam podstawić, więc dobrze by było, jakbyś się po nas zbierał. Ja jeszcze pójdę, zobaczę, jak tam ze zwrotem, jest dość duża kolejka, bo przez ten huragan jest dość dużo lotów odwołanych. Jeżeli, wiesz, ty przyjedziesz wcześniej, to najwyżej będę to załatwiała telefonicznie, będę się kontaktowała z Ryanairem, a się spotkamy na lotnisku.
Aha, a jak Werka?
A jak Werka? Smutna, trochę zapłakana, rozczarowana. Taka o niespodzianka nie wie, bo że się dowiedziała dzień przed wylotem, to jeszcze huragan całkowicie wszystko skomplikował.
Aha.
Aneta też trochę nie w sosie, no ale wiesz, no to ja no to nie mam wpływu na pogodę. Zresztą jest mnóstwo lotów odwołanych i w Londynie, i tutaj u nas. To, co się dzieje na lotnisku to Armagedon, jeszcze czegoś takiego nie widziałam.
Mhm. Dobra, dobra, to ja przyjadę po was.
No to wyjeżdżaj po nas, no pa.
Tak się skończyły moje super ferie. Nigdzie nie lecę i jeszcze dostałam ochrzan od ochroniarzy, że nagrywam na lotnisku. A miały być takie fajne ferie, tak się cieszyłam. Wczoraj dowiedziałam się, że dzisiaj jedziemy do Anglii i nawet nie polecieliśmy.
Ej. Co ty tak tu siedzisz? Czemu sobie światła nie zaświecisz? Zobacz, jaka ciemna chmura idzie.
No ciemna chmura i przez nią nie możemy lecieć do Anglii.
Wera, przykro mi bardzo, wiesz co, ale tak, wiesz co, pocieszę cię. Pomyśl sobie, że nasz lot to nie jest tylko jedyny odwołany. Ten, który miał przylecieć z Anglii i nas zabrać do Anglii, też został odwołany. A może ktoś mieszka w Irlandii, a może tutaj leciał w odwiedziny do wnuczka, do wnuczki, co? Ja wiem, że chciałaś zobaczyć ciocię, ja wiem, nie płacz, myszko, nie płacz, ja wiem. No widzisz, pierwszy raz nam się tak zdarzyło, że nam odwołali samolot. A jak byłaś malutka, taka bardzo, bardzo malutka i przyleciałaś do Irlandii na drugie urodziny, Nie, na drugie urodziny. Źle ciocia mówi. Na urodziny to wystartowałaś i wylądowałaś. Dziadziu miał nieważny dowód i nie przyleciał. Czy zapomniał paszportu, czy dowodu, już nie pamiętam. To dziadziu został na drugi dzień, przyleciał dopiero do nas tutaj, dołączył do babci, do ciebie, do mnie. Ale jednego roku, jak miałaś już skończone 2 latka, przyleciałaś na święta Bożego Narodzenia do mnie, to też nie wyleciałaś. Tylko samolot, który był podstawiony, to był wtedy Aer Lingus, był uszkodzony.
Ale wtedy miałam fajnie, bo mogłam u was zostać dłużej, a teraz do cioci Anety nie mogę polecieć i nie mogę jej zobaczyć.
No kochanie, ja nie wiem, jak będzie sprawa załatwiona z Ryanairem. Ja zaplanowałam Ci niespodziankę, że polecimy na początku ferii, na 3 dni wrócimy, pobędziesz sobie jeszcze w domu i ja wrócę do pracy. No a teraz widzisz, no na razie na pewno nie polecimy, ale coś ogarniemy, nie martw się. Dobra, nie płakusiaj, zadzwonimy do cioci Anety.
Ale to nie takie same.
Wiem, wiem.
Baby, hold on. Got our souls intertwined, I'm not letting go.